No, dziękuję Państwu za y, różne wpisy i uwagi, z których przebija troska y, właśnie y, o przyszłość Polski i jednocześnie ta nadzieja, y, że uda się ta rewolucja oraz y, no, chęć do tych dokonania zmian, jak również satysfakcja, że nie ma już y, tych wpisów obrażających, y, takich bezsensownych. <clears throat> Więc proszę Państwa, co do tej naszej rewolucji, to ona się odbywa, chociaż to nie takie proste, żeby ona no, była na takiej zasadzie bardzo drastycznej, w takiej drastycznej formie, dlatego że ja to spróbuję krótko wyjaśnić, że jednocześnie nie ma też, no, po prostu tej, tej, ta, ta niecierpliwość. No, musimy to przeczekać, ten okres jakby taki przejściowy. Bo przecież no, chyba nie chcemy takiej rewolucji jak na, na Wall Street, gdzie to był raczej casting na, na cheerleaderki, <laughs> bo, bo tam pompki ćwiczyli, czy tam różne kroki taneczne. To takie bardziej przedszkole i niepasujące na spotkanie dorosłych ludzi w ważnej sprawie. Czy te, czy te akta niby tam coś załatwili, no ale uchronili wszystkie jak gdyby to całą tą żarłoczność kapitalizmu w tym wszystkim, więc no spokojnie do tego podchodźmy. A to, że brak takiego szerszego zapału, ja to też odczuwam, odczuwam od wielu lat i, i, i to pozornie wygląda bardzo kiepsko, bo na przykład w moim bloku, gdzie mieszka sto trzydzieści rodzin, to nie wiem, czy ktoś wie o moim portalu, mimo to, że kiedyś nawet tą swoją jak gdyby gazetkę polityczną realizowałem na, na, na drzwiach mieszkania. I zaledwie, na przykład jak były wybory na radnego, to zaledwie dwie osoby. To mnie zagadnęło, żebym, prosiło mnie, żebym startował, że mnie poprą i, i, i chociaż i znali mnie z wcześniejszych jakby zaangażowań politycznych, działań społecznych i tak dalej. Zaledwie jedna osoba, w ofi-, z tego co wiem, to, to wie o mojej znajomości chociażby spraw tych kłamstw religijnych na przykład. Ale y, podobnie ma się sprawa Polanii. Proszę spytać pana Budniaka, ileż to ludzi z okolicy łączy się z nim i współpracuje. Czy choćby przyjdzie pogadać no, na tematy takie właśnie interesujące, społeczne, polityczne. A przecież w, w tamtym i, i te transparenty, i te maszty, prawda, i, i te wszystkie y, jakieś tablice, w których informuje y, jasno o, o, o tym, co ma do powiedzenia. A przecież w tamtym wiejskim terenie to o nim, to przynajmniej w, w, w promieniu dwudziestu kilometrów wie każdy.
A iluż przyszło tam chociażby pożyczyć książkę od niego? A on przecież wygrał wojnę światową z żydowszczyzną. Niech będzie, że tam na poziomie tych sześciu hektarów, ale wygrał. I to już wiele lat temu. Takie jest zagubienie. Tak, i taka niewiara we własne siły i w to, że w tą prawdę i się jej nie szuka. Ale i dlatego nawet ta rewolucja to jest inny rodzaj tej rewolucji, bo najpierw w masach musi się przekształcić mentalność, świadomość musi być tych, tej rzeczywistości. I tu już jest postęp większy niż Państwo myślicie. Bo sobie też trzeba pewne rzeczy uświadomić w znaczeniu szerszym i kiedy to nastąpi, to będzie taka zdecydowana przemiana. No, Mahomet już na przykład w siódmym wieku <coughs> dziwił się, jak można uznać trzy osoby za Boga, ojca, matkę i syna. Później więc zmienili ją na gołąbicę, że niby tak fajnie grucha, a później na ducha. <laughs> Mahomet zdroworozsądkowo zauważył i zostawił tylko z tego Jezusa jako proroka. Bo oni co? Jakieś chodzenie po wodzie. No to teraz doszły yy, tańce na lodzie. Cały czas jakieś tam opętanie. Tak jak te yy, trzynaście napletków, o których już tam kiedyś mówiłem. Czyli boginka Kali z dziesięcioma rękami wysiada przy tym wszystkim. Więc trudno nie cenić Boga o takim wyposażeniu, prawda? No ale cóż, publicznie się tego nie da pokazać, więc, bo dzieci patrzą, więc to zasłonimy, ale dajmy męczarnię, epatujmy cierpieniem, krzyżem, niech się ukrzyżowaniem, niech się każdy boi tego Boga, prawda? Tego dręczenia, męczenia, mer... I, i ty też masz, bo twój Bóg jest tym cierpieniem i On ciebie ma nim zadręczać, żebyś nic innego nie widział, żebyś tym trwał, więc... Bo On tak zmartwychwstał, że cierpi cały czas na krzyżu. Więc czego ty oczekujesz? Cierp, niewolniku żydowski, a jak wystarczająco wycierpisz, to damy ci jeszcze spowiedź uszną na kolana, gdzie jeszcze się musisz po prostu upodlić do końca. A wtedy dostaniesz kawałek Boga do zjedzenia w komunii i w euforii go zjesz. A później masz go z nabożeństwem wysrać. Więc idź do kościoła, bo ma ci tam palma odbić kompletnie. I to już w najbliższą niedzielę. Prawda?
No a dla rekompensaty, prawda, dzieciaki na przykład po, dostaniesz po pierwszej komunii prezent. Jeden dostanie batonik, a drugi kłada, załóżmy. Bo to przecież jest religia biednych i udręczonych i w komunii jesteśmy wspólnotą. W Jezusie bez podziałów majątkowych, jak wiemy. Więc gdy jakaś pani mnie pyta, iluż to ja mam zwolenników tej swojej koncepcji, to ja mówię, z nią jest nas dwóch. Ale to jest armia zupełnie wystarczająca do likwidacji żydowszczyzny w Polsce. Bo to, jak się świadomość obudzi, to z dnia na dzień znikną i te kapliczki, i te krucyfiksy. Bo to gniew ludu całą żydowszczyznę z Polski po prostu wymiecie. I ze szkół, i z miejsc publicznych. I nagle wszyscy jak tu oskarżenia Biblii uznają i zaakceptują. Ale po kolei. Tak, proszę Państwa, bo to przyjdzie nagle to obrzydzenie tej całej ohydy żydowskiej. Oczywiście była możliwość prawnego, sądowego rozliczenia się z żydowszczyzną. Bo te akty oskarżenia Talmudu czy, czy Biblii już powinny pójść za P R L-u, powinny być opracowane kompleksowo, każde zdanie właśnie z tych zapisów i odrzucić tę polską fałszywą tożsamość normalnie jako łamanie prawa, normalnego prawa, no, kłamstwo y, y, i inne szerzenie, y, prawda, obrażające godność, zniewalające i tak dalej, i tak dalej. Tam bardzo poważne zarzuty są przecież postawione. No ale P R L był za y, delikatny wobec żydowszczyzny, za mało ją obnażał. I to w całym obozie tak się działo, niestety. Także nawet jeżeli się ktoś już zorientował, jak na przykład generał Lebied czy Janajew, no to już było, proszę Państwa, za późno i, i nie byli w stanie nic robić. Podobnie generał Pożoga, który no, padł jak pies Pluto wobec tych perfidii. Mimo tych niesamowitych, wspaniałych, prawda, dokonań, jakie mieliśmy w P R L-u. Z wywiadem, z samodzielnością, z autonomią i tak dalej. A nie żadnym zniewoleniem. Dlatego, dlatego no to przyszło to, co musiało przyjść. Musieliśmy przejść przez te dwudziestoletnie piekło zniszczenia państwa zwanego kapitalizmem. Z tą żydowską całą udo-, u-, u-, ułudą, tym, tym, fa-, tym, tym, tych tanich niby kredytów, fałszywego niskiego podatku dla największych złodziei, co rozkłada państwo. I co się stało? Zniszczenie gospodarki w osiemdziesięciu procentach. Rabunku i chora-, haraczu, co tak świetnie ujmuje Budniak. Wyżmą każdego, proszę Państwa, kto im uwierzy, jak ścierkę. Stąd kapitalizm w tej fazie wtórnej to upadek. Najpierw zachwyt, świecidełka, później wyścig szczurów, złodziejstwo i spadanie wydajności pracownika, który się zorientował, że jest okradany.
Bo nie, wtedy ginie to zaangażowanie, że tożsamość z tym, tak jak kiedyś nawet to <laughs> chłop poddany był dumny, że był u Radziwiłła, a nie u Potockiego. To takie bzdury. Pracujesz na kogoś i mówisz, że to pracujesz na swoim. Ale się kurczy, proszę Państwa, im bardzo, w przerażającym tempie ich imperium, ich wpływy. Nasi żołnierze to są na razie tylko szare komórki, ci, którzy już są pod ziemią. Co już mówiłem właśnie, ci biedni ludzie, którzy nie przetrzymali przez samobójstwa, przez inne czyny. Po prostu nie przetrzymali tego. Ale również nasi żołnierze to szare komórki u Żydów, bo one już też w-, jakby myślą. No proszę sobie przypomnieć, Indirę Gandhi, Gandhi odstrzelił jej najwierniejszy Sikh. I to samo będzie wśród Żydomafii. Zobaczycie Państwo, jak szybko. Był taki kiedyś rewelacyjny film Szczurołap, gdzie właśnie ten facet, który się z nimi rozprawiał, to nawet jadł razem z nimi. One chodziły po stole, gdzie on konsumował, dawał im z ręki, prawda, jeść. One traktowały go jako swojego, jakby może króla. A tego ich najinteligentniejszego szczura, tego wicekróla, a później już konkurenta, ostatniego, z którym się rozprawiał, to złapał na wędkę i rozbił o kamerę. I róbmy to samo. Na razie jesteśmy przez nich zniewoleni, obgryzani, niszczeni. Ale musimy całkowicie być od nich uodpornieni, od ich ideologii, od ich fałszu, że niby na przykład jakaś tam Solidarna Polska czy coś, to jest coś, co reprezentuje. Nie, oni nas rozkradli. Dorobek socjalizmu, świadczenia dla kobiet, inne, zostały po prostu zniszczone. Zakłady pracy, emerytury, odebrane świadczenia, odebrane, zniszczone szkolnictwo. No ja tu nie ma to, tego, co powielać, bo to jest, idzie cały czas. A teraz udają, że coś tam próbują robić. <clears throat> Także zrobimy z nimi to samo. To oni mają iść za nami i nam się podporządkować, tak jak te szczury szły, on im sypał trutkę, one za nim szły i zjadały. Ten szczurołap. A tutaj mamy oparcie. My jeszcze tego nie wiemy. To jest ta swarożyca, proszę Państwa. Godło ze Słowianinem i symbol gromady. Naturalne, nasze, niecudaczne. Cały system mamy, proszę Państwa. Wybory do gromad i sądów od szczebla podstawowego, ale musimy się komunikować. Administracji, posłów, nauki, którzy będą prześwietlani, kontrolowani tu, na miejscu, a nie jakiś ksiądz tam przywieziony skądś i on tu nam, prawda, obcy. Nie, tu z nas. I tu będziesz się ścierał, tu będziesz się docierał. Tu i możemy zacząć od kartek i, i barteru.
Czyli wymiany nawet za towar. Tak możemy zacząć, yy, kiedy yy, yy, osiągniemy zwycięstwo, bo możemy startować z samego dna, proszę Państwa. Bo tak nas doprowadzili. To się jeszcze ukrywa. Te fałszywe zadłużenia, to wszystko, jeżeli odrzucimy w porę i pozbędziemy się ich w porę, to będzie duży sukces. I będzie jeszcze co jakby zaczynać z wyższego poziomu. Ale nawet gdybyśmy mieli zacząć od zera, nie zostanie żaden Polak bez opieki, bez świadczeń, bez możliwości przeżycia godnego. Bo w okresie przejściowym no, może być źle, ale jeżeli, jeżeli będziemy myśleć prospołecznie, to bardzo szybko przekształcimy. Zresztą y, podobnie jak P R L, kiedy zaczynał, obiecywał y, jak gdyby szklane domy, bo, bo, bo i pełne ubezpieczenia, czy coś takiego. Ale do tego doprowadził. No, tam było niepotrzebne y, nakłady na militaria i to nie te, co trzeba, bo tu bardziej trzeba było na myśl prospołeczną, na, na jakieś tajne bronie, y, bardzo inteligentne i tak dalej. No tu nie myślano jeszcze w takich kategoriach wtedy. A teraz to już nawet nie ma wojska, przecież wiemy dobrze, że tam jest chyba dwa czy trzy karabiny, które się zacinają i siedemset osiemdziesiąt czterech generałów najwyższej rangi z pięknymi wąsikami i bardzo ładnie zrobionymi włosami. No. To jest cała nasza armia. Więc y, musimy się po prostu nauczyć komunikować i współpracować. Też się tego nauczymy i zobaczycie Państwo, jak szybko. I jeszcze ja y, poproszę, żeby Państwo zapamiętali tę, tę dzisiejszą sytuację i sposób reakcji samych Państwa dzisiaj na ten mój tekst i za rok. Jaka będzie potworna zmiana. Miłego weekendu. Jest tu problem z nazwą polską, więc proponuję inną. Zbytnik. Jest to y, krótszy od koniec tygodnia, czy jakiś końdzień, czy tykoń, bo też takie różne były wersje. Bo ta nazwa mówi, że zbywa czasu, pora na zbytki i odpoczynek. I mnie się wydaje, że ja nie mówię, że ona się ma przyjąć, ale już jest Polska i no to jest taka moja propozycja. I nie odbiega zresztą od treści felietonu, gdyż zdaniem niektórych zbytnio niektórym przywalam. Bardzo Państwu dziękuję.